Ukryte triki na twojego iPhone'a, o których nie wiesz, już ci pokazuję. Jak jesteś już w aplikacji iMessage i chcesz komuś przesłać jakieś zdjęcia, to zamiast klikać tutaj plusem, wskazywać na zdjęcia, aby dopiero teraz mieć dostęp do zawartości twojej galerii i takie zdjęcia wybrać, wystarczy przytrzymać plusem i tutaj automatycznie otworzą się zdjęcia. Jak klikniesz tutaj plusem, to możesz zmienić kolejność i przeorganizować listę dostępnych narzędzi, tak aby ustawić je w bardziej personalizowany sposób. Wystarczy przesunąć. Jak napisałeś SMS-a i się pomyliłeś, chcesz to poprawić, to nie musisz przesuwać i celować palcem. Zamiast tego przytrzymaj spację, w ten sposób będziesz poruszał się po całym obszarze tekstu i dotrzesz do miejsca, w którym znajduje się błąd. Klawiatura wówczas zmieni się w touchpad. Jak chcesz zaznaczyć pojedyncze słowo, naciskasz dwukrotnie, a jak chcesz zaznaczyć cały paragraf, naciskasz trzykrotnie na tekście. Jak naciśniesz i przytrzymasz spację, następnie drugim palcem klikniesz, to zaczniesz w turbo precyzyjny sposób zaznaczyć cały tekst, słowo w słowo. Jak piszesz na iPhone'ie jedną ręką i chcesz teraz dotrzeć do znaku zapytania, to nie musisz klikać raz, dwa, trzy, aby przełączać się do znaków specjalnych, ponieważ wystarczy przytrzymać raz, dwa, trzy i teraz przesunąć w stronę znaków zapytania. Zrobisz to dużo szybciej i powracasz do normalnego trybu pisania dalej. Jak chcesz dołączyć emoji do wiadomości iMessage, to nie musisz teraz przesuwać całego tego zakresu emoji. Wystarczy przewinąć sobie palcem na tym panelu, aby w błyskawiczny sposób odkryć różne zakresy emoji. Później podziękujesz.